Execute SCPSL.
<laughs> Rozłączono z serwerem.
Ty,
Dobra, czekaj.
Ej, bo zbugowało mi menu.
Ej, podoba mi się.
<laughs> Zbugowało mi main menu. Płyną mgłę i fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Witamy na starym SL-u, nie możesz sprawdzać, czy mówisz. I
Właśnie nie wiedziałem, czy mi działa, czy nie.
Działa, chodź.
Dobra.
O fuck, my umrzemy. Prank. Dobra, zabijamy klasę D całą. W pizdu.
To ma sens. O.
Dobra, idziemy na powierzchnię. Ej, idziemy na powierzchnię. Mamy dostęp do wszystkiego? <laughs> Chodź, idziemy.
O.
Czekam, aż odpalam w placówce.
Ale pięknie. O kurde, ale dużo detali.
<laughs> Nie jest aktywna Essa. Włączcie radio.
I wywaliłem je. Patrzcie, granat, śmieszne. Ale to było śmieszne, ale śmieszne.
Gdzie jest? Dobra, tam mogą być klasy D jak co.
O, ale zdyma. Zadymka. Obecnie...
Uwaga! Detonacja głowicy alfa w ciągu 90 sekund.
Nie wiem.
Wszystko rozumiem.
Ale MTF są.
Ktoś jest pośród nas chyba.
Pośród nas. O kurwa. No tego się przestraszyłem. O guard. <laughs> Pośród nas. Ja pier...
XD.
TF, TF. Pośród nas.
Mówię wam.
Pośród nas.
Pam, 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 pam. Dobra, nie skaczcie, bo to jest ten. Nie skaczcie, bo to jest RP. To jest utopia.
O nie, dostaniemy bany.
No, ban dostaniecie.
<laughs> Wybiłem z gumi jagód, kurwa.
Go.
Czekaj, skoczę na... Yeah!
Jaki szef?
Kurwa.
Dawaj kabony, cieciu jebany. Ej, da się strzelać, czej. To jest szkło czy nie ma szkła?
Marcja.
Co?
Bo mi się coś z bronią psuje.
No weź napraw nam.
Co ci się z bronią psuje? Przegrzała ci się?
No zobacz, patrz, sama strzela.
T, T.
O nie, to
Zombiak się liczy.
O, plaga. Yikes.
Ale mnie ktoś sprankował.
Ale mi boli praw... No chodź, chodź.
Ale mnie ktoś sprankował tam. Wychodzę stąd. <laughs> Idziemy.
Identyfikator podmiotu SCP-1689.
Nie.
Klasa podmiotu bezpieczne. Specjalne czynności przechowawcze. SCP-1689 jest objęty ograniczonym dostępem w strefie w składzie artefaktów średniej wielkości w komorze SCP-1689 powinien być przechowywany przez cały czas zamknięty z otworem skierowanym do góry.
Amogus. Tun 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 tun.
On jest straszny.
Turu tun. <laughs> Dobra, dzięki. O! Teraz działa.
Nie.
Kurwa, co?
Łazarz i plaga mnie goni.
Nie, nie ogarniam tej wersji, ona jest bardziej zbugowana niż kurwa system edukacji.
Hubert.
O! Wislaut! Mrugacz jest giga useless na tej wersji. <laughs> Zabiłem kogoś! Zabiłem! Jakim cudem?
Bo tu chyba je też jest stopniowo, tak jak na nowej teraz.
O kurde, faja.
Zabiłem kogoś! Dobra, chodź. O, siema. <laughs> Jak wydarł mordę!
Nie no, ta plaga to jest jednak gówno. O.
Nie, plaga jest OP.
Ale dostałem 18 razy i przeżył.
Dobra, zabiłem gościa. Ale oro, ale oro, ale oro, ale oro, ale oro.
Całą grę
Ja ogólnie ogarnąłem łychę na 0.45.
No tak.
Ogarnąłem.
Całą grę mi kurwa chcieli film zniszczyć, ja wam dam. Dobra, jest.
Weź ten. Pamiętaj, To musiał ten.
Karta Rady O5. Po polsku napisane, Polska została uznana.
O piątka.
No też mam.
Ej, bo
Jak ktoś mi piątkę zajebał.
O kurde.
Super. Kurwa.
Znaczy ja...
O, piątka, dzięki. Dzięki, Krab.
O.
Dzięki, Krab, za piątkę, miły jesteś.
No cóż.
Unas papitas, pero de repente me dieron ganas de chingarme unas quesadillas con queso balón, así que fui a mi cocina y me di cuenta de que ya no había tortillas.
Dostęp badawczy do SCP-1689A wymaga zatwierdzenia przez personel poziomu czwartego.
Tortillería no mames, pero ni modo, ya me la pelé, así que fui a la tortillería, pero cuando estaba en camino
Wszystkie ekspedycje muszą...
Uwaga! Detonacja głowicy alfa w ciągu 90 sekund.
Tak, dawaj.
O, bo interkom. Dobra, let's go mieć śmieszność.
Dobra.
Pobawcie się.
O, drzwi działają, patrzcie.
To co?
O kurwa. Ale dyferencjał drzwi. Co wy odjebaliście? iPhone chcesz pisać?
Wy przechodzicie u mnie przez drzwi.
Spokojnie.
O, mi, zostajesz na zawsze tutaj.
A ty nie, ty nie możesz przez drzwi?
No bo mam drzwi.
No Zostanie.
Dobra, to nara. <laughs>
No.
Ej, ja chcesz. Aha. Kurwa, naukowcy są zbugowani.
A gdzie jest tam? Gdzie ja
<laughs> Oni zrobili ten. <laughs> To jest David Copperfield poleciał. <laughs> David Copperfield wraz z Houdinim kurwa na serwerze są.
Chyba jest komputer, widzowie.
O, fajnie. Gratulacje.
No bez kitu jest komputer.
Gdzie tu kamera?
<laughs> Jest komputer.
Grzesiek. Okej.
Jechać, jak Grzesiek. Floryda, nie mogę.
Ej! <laughs> Puszczaj na interkomie.
Wiem.
Let's go. <laughs> Let's go. No dawaj. O nie. O chuj.
O nie.
Jakiś rodzaj
No nie gadaj, że oni grają w tego.
Który rozpuszcza ziemniaki na pasę skrobową. Poważnie odpływa, a potem niektóre z nich twardnieją.
Dobra, to jest tragiczne, kurwa.
SCP-106 pomyślnie zabezpieczony.
Wislaut! <laughs> Stara dzwoni.
Essa, zabiłem wybielacza z kampiołem.
The most popular meaning and usage of the word kurwa is something along the lines of fuck. When using kurwa in this meaning, people most often add mać and say kurwa mać. Mać is an old way of saying mother in Polish. No one uses that in this way anymore, so don't bother. So for example, you're walking down the street when suddenly a car drives by through a puddle, splashing water all over you. Kurwa mać! Which would be similar to
Ale was rozpierdoliłem.
Do...
Co jest?
Gdzie ty kampiłeś, kamperze?
Ja tu dopiero przyszedłem, by the way. Ja się obiłem na Tesli ze 100 HP do 20.
On dopiero przyszedł.
Jak debil. Ej, mordo, chcesz firmówkę? O, to kunt. Chodź, chodź, robimy mu firmówkę.
Siema, Chcesz sojusz?
Robimy, chodź, firmówkę mu robimy. Chodź, firmówka.
Mrugacz 19 idzie, Putin, White Walk, coś tam, coś tam są.
Chodź, robimy mu firmówkę. <laughs> Siema. Bo on mnie tu zamknął i nie mogę wyjść. Ale tu jest z boku, on z boku jest. On jest tu. Jak się skampił jebany w cieniu. Cicho ciemny jest chłop. Się kampi po cieniu. Siema. Siema. Ale zabawa. Siema. Jak się bawisz, kunt? <laughs> On się podda? On po prostu kurwa stoi w miejscu.
Odpina.
On po prostu stoi w miejscu, on się poddał. No. No, <laughs> on się po prostu poddał. Ej, czekaj, rekontaminację mu robimy, chodź. Chodź, rekontaminacja, on się poddał. Biedny beton.
Ej, bo chyba komputerek jest.
A ja mu rekontaminację zrobiłem. <laughs> Idziemy stąd? Ten celownik wysuwany. Dobra, lecimy.
Dobra, lecimy. To kto zabija kompa? Let's go. Jeszcze drugie.
Mobilna formacja operacyjna Epsilon 11. Designacja Fox.
O nie!
Dobra, dobra.
Ja nie chcę się zabijać.
Dobra, idziemy.
Ale ty mnie pewnie zabijesz.
Tak. Essa.
Ej, dobra, wiesz co, kurde, zdenerwowałeś mnie.
<laughs>
Serio? Serio?
15:30, Solar Biała.
No nie!
O, bez kitu.
Nie bij.
Dobra.
Nie gadaj.
Jo! Ej, mogę ja to zrobić?
Nie, ja idę go zabić.
A spoko, to popatrzę. To dawaj, strzelaj w niego.
Pa, idę go z pistoletu zabić.
To dawaj, nuba.
<laughs> Patrz, jaki debil. Widać. <laughs>
F.
Dobra, kappa to frajer, raz.
Wow. Ale to jest...
Ja pierdolę. Jest! Jest! Mamy to.
Czekaj, bo on kogoś zabił? Ty!
Debil, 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 debil.
Carboni! Nie Konradi.
<laughs> Zabiłem kogoś jako komputer.
Jej.
Ale Pokeczman.
Ała.
Co się...
4 granaty z rzędu nie trafiliście!
Wiem, wiem. Ja tam stoję i nie słyszę nawet.
To nie jest ta wersja, tu się nie teleportuje, To jest vanilla.
Tak. Tak. Ależ to było zabawne.
XD.
Jezu, czemu mi pisze, że Mandziu 19 gra teraz w SCPSL?
Jo, ej, znalazłem dobra, znalazłem broken taktykę na to.
Ty, kappa, bo ci się karta spaliła.
Nie, nie spaliła mi się, odkryłem taktykę.
Co, podwoiłeś?
Nie, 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 jeszcze lepiej. Dobra, teraz mi się nie udało, ale udało mi się przedtem.
Bo ci się karta spaliła, Ma jej.
Nie, nie. Nie, nie spaliła mi się.
No nie, nie ma! Nie ma jej, szefie.
Teraz się spaliła, lol.
Ty spalił kartę.
Ale to wcześniej było, wcześniej po prostu ją podniosłem jeszcze jak była w komorze ulepszania i miałem kartę C. Co wy robicie?
No ja już biegałem po całym lajcie i szukałem ulepszarki.
Oddziałem
A my siedzieliśmy połowę gry w ulepszarce, bo karta na jedna nam się spaliła, a drugą miał Fryston i go wyjebało z gry.
Najlepsze jest to, że gdybym nie otworzył ten,
Rykromana stary.
to bym nie znalazł ulepszarki.
No, o chuj, dobra, wiecie co? Robimy fighta.
Ja mam Epsilona.
Robimy klepę.
Chodźcie, fight, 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 let's go.
Co lepsze na odległość? Logiser czy to drugie? Ten PM.
Nie wiem.
Pozostanie w schronie ewakuacyjnym lub jakimkolwiek innym bezpiecznym miejscu do momentu zakończenia procedury dekontaminacji.
Jeden leży, drugi też.
Eskortować personel, gdy
Drugi tam jeszcze jest, 30 HP mam.
bezpieczeństwa zostaną przywrócone.
Idziemy.
Lecimy.
Husaria.
Aloro. Ale nie farta mieli, że nas spotkali. Tam jest jeszcze jeden. Dobra, gites, pokczampik. Top 10 ucieczek. Zadymka. Auga. Robimy zasłonę dymną i uciekamy. Bez kitu. Najlepsza ucieczka.
No i się zrespią jako to.
Aloro. Banalna była ta gra.
Czuję się oszukany.
Nie wiedziałem, że ich było więcej niż dwóch i zdechłem.
Jajks, ale ja uciekłem chociaż. Jest ten. Mamy to. Kurwa, żeby dostać dwa razy zjebanego SCP-ka? Kunty, jak się bawisz?
Zamknąłem sobie drzwi przed mordą.
Nie wiem, ta gra jest tak kurwa nudna. Ta gra jest tak nudna.
Mi się wydaje, że to ty mnie zabiłeś.
Ta gra jest tak nudna, jak grasz kompem.
Zrobiłem przez całą grę.
To jest bez sensu. O, nareszcie.
I ja nie na kola chodzi przede mną homo. Oddychać, jakże się.
Ile mało.
Ej, Jakubauke, widzę twój cień, gra działa.
Bez kitu gra działa.
Nie dostaniesz się tu, co? No nie, no clip.
Przechodzi przez ścianę. Ej, ja fan, ja cię subskrybuję. Nie.
Bez kitu on jest zamknięty, nic nie może zrobić. Ja mogę się nad nim znęcać.
A nie, beka.
Sadge.
Ten debil, co ma kanał na YouTube, jest 106, więc trzeba uważać. No, chodź dzieciaku.
Ta bez kitu może otwierać exity, jak masz mikrohida. Bez kitu. Boże, ale dzieciak.
Ja mam ci zrobić, jak mam mikrohida w ręce?
Ta bez kitu.
Nubek, nubek. Ale nubek, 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 nubek.
Patrzę to.
Nubek.
Nubek, nubek.
Stary rzepa, stary rzepa.
Jajks, nie udało się. Ale oro!
SCP-106 pomyślnie zabezpieczony.
Już.
Ale speedrun.
To chyba speedrun.
Ktoś zrobił. Tak.
Dream. Weźcie to otwórzcie, będzie śmiesznie.
Mrugacz jest, patrz.
Ej, a tu przypadkiem na tej wersji mrugacz nie był useless?
No jest, ma 2000 HP i ma mruganie co 6 sekund. Jest giga wolny. On jest useless na tej wersji. To możecie, nie wiem, możemy go kajtować jak szmatę przez 4 minuty i on się po prostu podda. Się spłacze. Bo tak działa mrugacz na tej wersji. To jest SCP, który płacze.
Siema.
Który płacze 24/7, patrzcie. Bożerek Kromal, ty jesteś nudnym człowiekiem. A ty jesteś nudny. Aloro, patrzcie to. <laughs> Jak?
Spierdalamy przed psami.
Łatwo.
Łatwo, łatwo. A kto przechodził w ogóle?
Chyba ochrona.
Operacyjna Epsilon 1, designacja Nine-Tailed Fox, wkroczyła do placówki.
Ja pierdolę.
Cały personel proszony jest o pozostanie w schronie ewakuacyjnym lub jakimkolwiek innym bezpiecznym miejscu do momentu zakończenia procedury dekontaminacji. Zaczniemy eskortować personel, gdy wszystkie naruszone protokoły bezpieczeństwa zostaną przywrócone.
Ja pierdolę, złapał mnie. Dobra, tutaj. Patrzcie to, bez kitu. Ja pierdolę. Okej, idę po niego.
Coś ma w. No!
<laughs> Tego się nie spodziewał.
Usłyszałem, dostałem tak, zamknął się w tym, zamknął się w mikrohidzie.
Dobra, to chuj mu w zęby. A to Fryston był!
Znowu!
Tam on wyszedł.
<laughs>
Jak? Bo to za kloca. Ja nie mogę, jakie klauny. Te MTF-y są w środku?
Weź mnie nie zabijaj, ja fan. Ja fan. Zasubskrybuję ci kanał, dam ci sponsora.
Ja.
No idź stąd. Idź stąd.
<laughs>
Co powiedziałeś?
Ale Jakubak to noob.
Nara.
No ale nobek, lol.
Ale mnie wyruchali.
Nie, nekroman, nie bij mnie, nie strzelaj do mnie, proszę, nie zabijaj mnie, nie.
Właśnie zabił mnie granat, kurwa, przez ścianę. Ta gra działa.